Modlitwa różańcowa prowadziła wiele pokoleń przed, ma, przed nami do, do wielkich zwycięstw. Wystarczy wspomnieć tysiąc pięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Bitwa pod Lepanto. Bitwa, która nie mogła być wygrana. I wtedy papież wezwał cały chrześcijański świat do modlitwy różańcowej. I wtedy doszło do wielkiej bitwy morskiej, którą wygrały wojska chrześcijańskie. Europa dzięki temu nie, nie została zalana islamem. Wystarczy też przypomnieć, jak Polacy zareagowali w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy zbliżała się potężna, wielka armia Lenina, czerwona. Oni mieli jeden cel. Dla nich Polska to było, jak mówili pogardliwie Sowieci, przepierzenie. To nie będzie żaden dla nich problem. Cel był dotrzeć do towarzyszy czerwonych, którzy na zachodzie Europy czekali już na zbawienną armię sowiecką, na nowy świat, żeby dotrzeć do Niemiec, do Francji, do Włoch, do Lizbony. I tu nagle co się dzieje? Polacy, którzy od, dopiero od niecałych dwóch lat odzyskali niepodległość, nie mają potężnej armii, nie mają amunicji zgromadzonej. Byli rozbici przez, przez rozbiory. Dopiero się zaczyna tworzyć państwo bardzo słabe. Z punktu widzenia militarnego nie mieliśmy żadnych szans na wygranie tej, tej bitwy. I co, co się dzieje czternastego i piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku? Potężna, ogromna mobilizacja duchowa. Przede wszystkim pełne kościoły ludzi. Organizowane nieustannie procesje eucharystyczne, procesje związane z, z wzywaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Pisane petycje o szybką kanonizację świętego Andrzeja Boboli. Prośba o modlitwę skierowana do wszystkich episkopatów. Francuski a, mm, ambasador w Warszawie pisze, że wtedy w Warszawie nie dało się przejechać samochodem. Albo trafiałeś na procesję pokutną, albo na procesję eucharystyczną, albo jeszcze innego rodzaju y, modlitwę ludzi gdziekolwiek. Jasna Góra była podbijana. Ta potężna, ogromna mobilizacja modlitewna spowodowała, że, że atak wroga, ateistyczna inwazja wtedy została zatrzymana na polach przed Radzyminem.
Polacy tego nie widzieli. Polacy z krzyżem w ręku, z wyspowiadani wcześniej, razem ze swoimi spowiednikami, którzy wcześniej słuchali ich spowiedzi, ruszyli do boju z modlitwą. Oni nie widzieli tego, natomiast Rosjanie w pewnym momencie zaczęli uciekać w popłochu. Jakby widzieli zjawę, jakby widzieli potwora. Mówią świadkowie tamtego wydarzenia, że wtedy żołnierze rosyjscy pierzchali z pola walki z przerażeniem w oczach. Szukali komórek, szukali stodół. Niektórzy nawet usiłowali wejść do budy po psie, mówiąc przerażeni: Matier Boziu, Matier Boziu. Ta potężna interwencja niebios spowodowała, że plany Lenina wtedy zostały całkowicie zaprzepaszczone. Armia sowiecka rozbita. To było wtedy, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Wystarczy wspomnieć także tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok, doświadczenie innych narodów, Austria. Wtedy w Austrii ksiądz Paulus Pawliczek organizuje wielkie procesje różańcowe pokutne na ulicach Wiednia, prosząc o to, żeby Bóg uwolnił Austrię od inwazji sowieckiej. Te procesje masowe, wielkie, w których brał udział także kanclerz Austrii osobiście i inni przedstawiciele władzy, doprowadziły do cudu. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok, jedyny przykład tego, że Sowieci wycofali się, zabierając ze sobą wojska i likwidując bazy wojskowe z Austrii bez żadnego wystrzału, bez żadnego przelewu krwi, bez żadnego przymusu. Austriacy to do dzisiaj uznawają za wielki cud. A przypomnijcie sobie tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, Hiroshima i Nagasaki. Po wybuchu bomb, zrzuceniu bomb atomowych przez Amerykanów na te dwa wielkie miasta, największe dwa centra katolickie w Japonii, z których ocalało tylko jedenaście budynków. Wśród nich klasztor ojców jezuitów w Hiroshimie i klasztor ojców franciszkanów założony notabene przez świętego Maksymiliana Marię Kolbego w Nagasaki, gdzie trwała dzień i noc nieustanna modlitwa różańcowa.